Zapytał się kwiatek swego ogrodnika, czy można już listki wychylić z kwietnika? Długo już drzemię, zima wciąż zawodzi, dlaczego ta wiosna jeszcze nie nadchodzi? Gdy listek mój po listku wyjrzy ponad ziemię, wypuszczę pąk kwiatowy i cały się zmienię. Chcę, abyś jak najszybciej mną się zachwycał, piękną wonią i kolorem od wiosny do jesieni swe oczy nasycał. Będzie ci teraz weselej. Pokłonię się nisko, znikną troski i smutki, patrzeć na mnie blisko. Myślał więc ogrodnik. Radę miał niewielką. Śpij jeszcze, kwiatuszku, pod ciepłą kołderką. Gdy słońce przygrzeje, wyrośniesz wspaniały. Moje ręce wyrosnąć będą pomagały.